Cześć! Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, jednak nie jest to, moi drodzy, zwykły odcinek. A dlaczegoż nie jest to zwykły odcinek? Ponieważ mój kanał przekroczył nie tylko tysiąc subów w ostatnim a, czasie, ale i dokładnie dziś, to znaczy dwudziestego drugiego marca dwa tysiące osiemnastego wystartował mój kanał gamingowy. Mamy więc dziś okrągłą rocznicę, gdy mój kanał funkcjonuje. Moi drodzy, z tego otóż powodu ostatnio obiecywałem wam, mamy nie tylko tydzień, maraton gier. No od wtorku mam codziennie odcinki, dziś jest, jutro jest i nawet ba, w niedzielę będzie odcinek, moi drodzy, i to każdy inny, każdy różnorodny, więc się mm, dzieje. Dodatkowo, moi drodzy, tu w dniu dzisiejszym wybierzecie wy dokładnie. Ja wiem, obiecywałem, że na Facebooku będziemy to robili, ale stwierdziłem, że jeszcze jest was tam mało. A propos, jeżeli macie Facebooka, chcecie polubić mnie na Facebooku, a chyba warto, no to zapraszam was do opisu, tam macie link do mojego Facebooka, warto mnie polubić. Wracając do tematu jednak, no to cóż, miało być facebookowo, stwierdziłem, że zrobię tutaj konkurs, moi drodzy, więc już w tym momencie w narożniku wyświetla wam się... Nie, dobra, przesadziłem, nie w tym momencie, bo jeszcze nie wiecie jakie gry. Dobrze więc, moi drodzy, więc zobaczmy, jakie trzy gry wybrałem. Skończyliśmy ostatnio Lego Jurassic World. Mało z was to widziało, więc w tym momencie proszę iść na ten filmik i to obejrzeć. O, i tu macie w narożniku filmik. A natomiast, moi drodzy, trzy gry, które wybrałem, które rozpo-, czy jedną z nich, którą wybierzecie, rozpoczniemy już w przyszłą sobotę w nią grać. A do wyboru co mamy, moi drodzy? No cóż, nie traćmy czasu. Kochani, moje trzy propozycje. Mówiłem, że będzie super bohatersko, więc będzie. Pierwszą z nich jest... Tak jest, moi drodzy, nie mylicie się. Nie, nie reklama. <laughs> Starusieńka gra, bo to jest dwa tysiące ósmy rok, więc zaraz po Lego Star Wars pierwszych, ale gramy aktualnie w D C, więc podoba mi się ta gra, więc czemu by nie kontynuować D C yy, i zagrać sobie w Lego Batman, tą jedynkę Batmana z dwa tysiące ósmego roku. Moi drodzy, jeżeli chcecie taką opcję, na końcu po trzech opcjach pojawi się ankieta i tam na nią zagłosujcie. Jeżeli chcecie opcję numer dwa, opcją numer dwa jest, moi drodzy, uwaga, opcją numer... No zresztą co ja wam mówię, przecież wszystko macie w opisie tutaj <laughs> pokazane. Brawo, Klockozaur, brawo, profesjonalnie. Moi drodzy, Lego Marvel's Avengers. Avengersów oglądałem, uwielbiam Marvela znacznie bardziej niż D C, więc mimo wszystko przy tej grze będę czuł się lepiej. Jeżeli chcecie, by kolejną grą, którą zagram na moim kanale, było Lego Marvel's Avengers, no to wiecie co zrobić po trzecim filmiku, którą pokażę, pokaże się ankieta. Moi drodzy, trzeci film to, tak jest, Lego Hobbit Official Trailer. Znaczy nie, no to będzie gra Hobbit.
I'm looking for someone to share in an adventure.
E, technicznie rzecz biorąc, to może być dla was najciekawsza gra, ponieważ, uwaga, ani Lotra, ani Hobbita nie oglądałem, nie czytałem.
What? No, no. We do not want any adventures here. Good morning.
Widziałem jakieś fragmenty, nie spodobał mi się totalnie. A więc duża szansa, że będzie dokładnie jak z Harrym Potterem, że nie będę kumiał, o co chodzi, nie będę wiedział, co robić, będzie paranoja i będzie wesoła zabawa przede wszystkim.
You are invited on an extraordinary journey through the darkest forests and the
E, mówię, na Marvelu znam się dużo bardziej, bo Avengersów oglądałem kilka razy nawet.
Pursued by the angriest orcs
No a na Batmanie nie znam się, ale przypuszczam, że gra będzie prosta. Moi drodzy, to są właśnie trzy gry, które ja wam e, proponuję właśnie w dniu dzisiejszym.
and the hungriest trolls.
Wybierzcie teraz w ankiecie, wam się tu pojawiła, którą z nich chcielibyście grać. E, głosować możemy mniej więcej do czwartku, no bo w czwartek muszę już <laughs> ściągnąć grę, żeby w piątek nagrać, żeby było na sobotę. No i moi drodzy, macie wielki głos, by zdobyć właśnie tutaj, zdobyć, by mieć na kanale moim grę, którą chcecie oglądać, którą być może graliście, nie graliście, którą być może chcielibyście zagrać, ale z jakichś powodów nie gracie, ale możecie ją obejrzeć u mnie, moi drodzy, także tutaj pierwsza rzecz, ale przypuszczam, że co ważniejsze, przyszliście tutaj po to, by jednak sobie wygrać pewne nagrody, moi drodzy, nie oszukujmy się. Mam dla was do rozdania trochę gier i prosta zasada jest taka, co musicie zrobić, by zdobyć daną grę? Uwaga, zaraz podam tytuły gier. Oczywiście wszystkie są w formie kluczy, a, które wyślę wam drogą mailową po zwycięstwie. Musicie posiadać platformę Steam, by je sobie zainstalować, ściągnąć przede wszystkim. A, więc nie wysyłam gier w formie fizycznej na C D ROMie, tylko mówię na Steama. A, moi drodzy, jest kilka gier. Co musicie zrobić jeszcze raz, żeby je wygrać? Musicie przede wszystkim subskrybować mnie, co jest oczywiście jakby automatycznie logiczne. Musicie również zostawić pod tym filmem komentarz, w którym napiszecie tytuł gry, którą chcecie wygrać, oraz powód, dlaczego właśnie mam wręczyć ją wam. A, jakie wygrałem komentarze? Czy śmieszne, czy takie, które poruszą moje serduszko? Nie wiem, kochani. Myślcie, kombinujcie, piszcie tytuł gry, którą chcecie wygrać i uzasadnienie. E, uwaga, ważne jest to, że możecie zaznaczyć tylko jedną grę, którą chcecie wygrać, czyli podajecie tylko jeden tytuł, który chcecie wygrać. No i jedno oczywiście uzasadnienie się liczy. Każdy zduplikowany kolejny komentarz już nie będzie się, moi drodzy, liczył. A jakie gry mam dla was do rozdania? No, pewnie na to właśnie czekaliście najbardziej. Więc, moi drodzy, pierwszą grą, którą mam do rozdania, jest Age of Wonders dwa The Wizard's Throne. Nie będę tu wam dawał linków ani trailerów, wygooglujcie sobie. Jeżeli ktoś nie zna tej gry, a nie, nie wie, że chce ją wygrać, wygooglujcie sobie. Także Age of Wonders dwa jest pierwszą grą do wygrania. E, tak jak mówiłem, gra i piszecie powód, czemu wy macie ją wygrać. Kolejną grą, którą wam proponuję, jest gra Figment. E, bardzo ciekawa gra Figment, kolorowa, z ciekawą fabułą całkiem, nie powiem. Ja lubię takie właśnie mm, gry w tym klimacie, także tą grę proponuję wam jako kolejną do wygrania. Kolejną jeszcze grą, którą bym wam chciał zaproponować, jest Tales from Candlekeep Tomb of Annihilation. E, moi drodzy, Tales of Candlekeep może kojarzyć się z Baldur's Gate'em, no nie do końca, ale również bardzo ciekawa, myślę, i fajna gra. No wiecie, każda darmowa gra jest fajna, nie oszukujmy się. E, moi drodzy, jeżeli pojedziemy sobie teraz chwilkę dalej, do zaproponowania kolejną grą, którą mam, jest gra Deponia. Tak jest, Deponia na Na Steama. Oczywiście świetna platform, platformówka, tfu, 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 przygodówka. Moi drodzy, z ostatnich lat sam grałem, ale mam dwa klucze, więc jeden wam oddam. Kolejną grą, którą jest do wygrania, jest również Deponia, natomiast jest to Deponia Doomsday. Moi drodzy, wiem, że ostatnio była ta gra w C D Action, natomiast być może nie wszyscy z was kupili tą grę, być może nie wszyscy ją mają, a tu macie ją za darmo. I tak samo mam klucz do Commandos trzy Destination Berlin, również z ostatniego C D Action. Ta gra również jest do wygrania e, u mnie właśnie tu w tym konkursie. I moi drodzy, na dzień dzisiejszy jest to cała zamknięta lista. No jak widzicie, jest kilka tych tytułów, jest o co powalczyć. Nie mówię, że to jest koniec konkursu, ale jeżeli forma się sprawdzi, moi drodzy, w przyszłości może być, że konkursiada będzie kontynuowana na tym kanale w formie filmików, czy na Facebooku, nie wiem, wszystko zależy od zainteresowania. Pamiętajcie, tytuł gry oraz to, dlaczego wy ją macie akurat dostać. Ja za tydzień również wybiorę i za tydzień przy premierowej grze, którą wybierzecie w ankiecie, podam zwycięzców. Zwycięzcy ze mną na priv się skontaktują. No i moi drodzy, tyle. Dzięki za kolejny wspólny film na moim kanale. Dzięki za to, że byliście ze mną. Dzięki przede wszystkim za ten tysiąc subów. Dzięki za cały rok, który spędziliśmy na tym kanale wspólnie. No bez jaj, rok szmat czasu i wiem, że nie festujemy tak tutaj jak na bazowym kanale, nie ma prezentów i tak dalej, ale wszystko chyba będzie w swoim czasie spokojnie, gdy kanał się mocniej rozkręci. Dzięki. No i cóż, kochani, cały czas kanał dopiero rozkręcamy, więc będzie tylko ciekawiej. Dzięki jeszcze raz za wszystko. Bierzcie udział w ankiecie, bierzcie udział w konkursie i do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmikach. Bye!